Widzowie, widzowie, gramy w piłkę. Jesteśmy dosyć słabi.
No.
A może nam się uda zrobić content. Ech. I pokażemy twarze.
Wbijajcie pięćdziesiąt subów, wtedy live.
Jak pięćdziesiąt subów, wtedy like. Live. Bo tak inaczej nie możemy <laughs> zrobić live'a.
A chcieliśmy.
No. Dobra, podaj. Dawaj, Iwan. O nie, nie, nie. Piłka nam leci. Ała. Poczekajcie. Dobra.
No dawaj. No dawaj.
Ała. No stary. Ała. Buta nie masz. Przestawię was, widzowie. W sumie tak powinno.
Plima P C.
Ała. Trawa kuje. Świeży skoszony w sumie. Weź to tam. Ej.
No. Ale nie, to ja muszę być.
No.
Jest. Dawaj.
Poczekaj.
Dawaj, dawaj. Au, ale sito!
Nie było sita.
Było.
A, podaj.
Cześć, mam na imię Kacper.
Sito?
Koleżko, nie fauluj, nie fauluj.
Ja nie było faulu.
By. War. Mój jest.
Nie gramy. Tak.
Gramy.
Ała!
O.
Dobra, koniec filmiku.
Nie, jeszcze nie. No dawaj, no chodź.
Ale rainbow! Ej, faul był w sumie.
O!
Ale popchnąłeś.
A ty mnie cały czas pchniesz.
Ale zwara, a ty zrobiłeś tak.
No ale moc. Dobra, poczekaj. Mam pomysł na koniec filmu. No. Czekaj.
Dobra, koniec filmu.
Nie, poczekaj. Muszę coś zrobić. Odsuń się. Nara.
Ale trafiłeś.
Ja.
Widzowie, ja lepiej trafię. <laughs> Dobra.
Na serio, koniec.
Nara.